Siemanko widzowie! A dzisiaj witam was w nietypowym miejscu, mianowicie w Desolate Deep. Kupiłem Reinforced Rod przed chwilą, ale wideo nie zachowało się, więc jest to drugi odcinek z Fisch, czy jak to się czyta. <laughs> Więc znalazłem ciekawą wędkę. No widzowie, kupiłem ją tak sobie po prostu, bo ma nieskończone kilogramy, ale muszę ją też zaklnąć jakoś dobrze. Widzowie, ktoś respi megalodona, więc szybko muszę wziąć te y, fragmenty. Y, aha. Żeby teraz ktoś użył totemu. Bo ołtarz jest aktywny tylko w nocy. Żeby ktoś użył teraz totemu. Widzowie, widzowie, ktoś użył totemu. Chwileczkę po tym, jak to, no, jak spauzowałem. No i jest! Mogę użyć, mogę użyć. Clever to raczej nie. Mam ostatnią próbę. Na Negative Enchant Reliku. Eee, może... Sam nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Tak mi się coś wydaje, widzowie, że nie wiem, po co kupiłem tą wędkę. Mam lepszą. Szczerze sam nie wiem. Wracam do... E, gdzie to było? Gdzieś tu powinna być latarnia. Znaczy, nie latarnia, tylko taka bojka. Mam ją, mam ją, mam ją. Teraz trzeba założyć specjalny equipment. Radar sobie dodatkowo włączymy. To się też może przydać. I jeszcze tutaj. No i widzowie, tuż tutaj po lewej, jak się wciśniecie tu, tutaj do tej kopalni, to macie moje, tą wędkę, co kupiłem. Ej, widzowie! Czy tam nie ma gdzieś... Czy tam nie ma przejścia? Więc, widzowie, jesteśmy tutaj. Wydaje mi się, że widziałem coś sekretnego. Więc, widzowie, jesteśmy tutaj. Oj, i teraz jak się dostać? Wydawało mi się, że widziałem tam przejście. Chyba że mi się tylko wydawało.
Ej, widzowie, nie myliłem się, tu rzeczywiście jest przejście. Jakieś sekretne. Po desce? Glider może? Czekajcie, co to jest? Czyli tędy można się wrócić. E, ej! Dweller kotwica? Co? Dweller kotwica? Chyba catfish może, nie wiem. Bo też mi e, na, catfish na kotwicę tłumaczyło. Czy ja tu mogę łowić? Sprawdzimy, widzowie. Oj, nie mogę łowić. A może ta ognista wędka? Ale fajnie, że odkryliśmy nową lokalizację. Miałem taką ogniową magma rod tu jest, co łowiła w magmie. Też nie potrafi. To nie wiem już co. King's Rod? Też nie. Arctic Rod? Nie. A może ta nowa, bo tu w sumie mówiła, że ma, że można łowić w takiej y, jakby cieczy. E, ej, działa, to już, to już znam zastosowanie tej wędki. Ej, widzowie, mam plus dwadzieścia pięć procent postępu przez ten enchant. Ciekawe, czy, czyli tu pływają Globe Jellyfish. Czy to ma całe bestiarium? Może? Ej, i widzowie, ona mi tak wpada bardzo głęboko i wtedy nie mogę łowić. Czyli, czyli czasami ta wędka się buguje? Rzeczywiście, ta wędka się czasami buguje. Jak to naprawić? Naprawdę będzie trzeba tak robić? Geyserfish? Ciekawa, ciekawa. W ogóle no, każdy nowy obszar jest ciekawy. No nie mówcie, że ja to muszę tak zmieniać ciągle. No jak nie działa? Ach. Nie, ta wędka się ciągle psuje. Nie wierzę.
Wreszcie, wreszcie! Łatwo tu widzowie stracić passę. Więc chyba ten enchant był dobrym wyborem. Globe Jellyfish. Ciekawe, co będzie dalej. Szkoda, że tu nie da się łowić niczym innym. To znowu będzie Globe Jellyfish? Pewnie tak, pewnie tak. Tak, to była Globe Jellyfish. Spróbuję tę tą Dweller kotwicę albo Dweller Catfish. Nie, bo mi Catfish raz przetłumaczyło na kotwicę, może to o to chodzi. Widzowie, może będzie to Dweller Catfish, ten słynny. W sumie, w sumie rację, to... Mm, taki kwas i jeszcze kość. To w sumie ma trochę sensu, ale nie ma to sensu, że ta wędka się psuje! Totalnie wkurza mnie już ta wędka. Wkurza mnie. Ej, widzowie, legenda, legenda! Ej, legenda! Mam na szczęście ten enchant od procentów. Brine Phantom. Wow! No to odkryliśmy coś bardzo ciekawego. A więc to na tyle w tym odcinku, widzowie. No więc do następnego!